Pan Rafał zaczął pić jeszcze w podstawówce. Dziś na szczęście już tylko o tym śpiewa. Na przestrogę dla innych.
Było ciepłe lato, przepiękna pogoda. Kupiłem dwa piwa, bo na więcej szkoda. Jednak z biegiem czasu dwa to już za mało, no i białej, czystej wódki się zachciało. Było nam jak w niebie, tak miło, lirycznie i zacząłem popijać. Za często faktycznie moje wszystkie problemy znikały od razu, kiedy tylko z tobą dałem znowu gazu.
Jako młody chłopak zauważyłem, że alkohol mi smakuje. Zauważyłem, że stan, który po nim osiągam, takie odprężenie, rozluźnienie, brak strachu, pewien rodzaj przynależności do starszych, zaczęło mi to imponować. Zaczął być to mój taki sposób na rozluźnienie i, i, i później zacząłem sięgać po ten alkohol coraz częściej i myślę, że już po ukończeniu szkoły podstawowej to ja miałem duży problem, bo ja już piłem regularnie i, i zaczęły się, zaczęły się cugi. W wieku kilkunastu lat, bo mnie wyrzucili ze szkoły muzycznej na czwartym roku. Też przez to, że, że olewałem, przez to, że piłem alkohol. Ja zawsze sobie mówiłem, jedno piwko i, i więcej nie. Tylko że niestety na tym jednym piwku bardzo rzadko kiedy się kończyło. Robiło się dwa tygodnie picia, czasem trzy tygodnie picia. Gdyby organizm się nie buntował, no to na pewno bym się zapił sto razy do dzisiaj. Wtedy mieszkałem z mamą. No była w tym wszystkim bezradna. Podejmowała próby tego, żebym ja przestał pić, chociażby no był taki moment, że zamknęła mnie, zamknęła mnie w domu, a mieszkaliśmy na trzecim piętrze i poszła do pracy. I wtedy, kiedy ona mnie zamknęła w tym, w tym domu, no to ja wyszedłem przez okno. Wyszedłem przez okno i po parapecie, po gzymsie, waląc ludziom do okien, w końcu ktoś mnie tam wypuścił i, i poszedłem po, po flaszkę. No. Nie chciałem tego zaakceptować ani przyjąć do wiadomości, że mam problem. To trwało wiele lat. Ja byłem na Kolskiej trzynaście razy na detoksie, w Tworkach, też po, po takim delirium ciężkim, związany w pasy za ręce, za nogi przez trzy dni. No, byłem ciężkim przypadkiem. Po każdym tym detoksie mm, zawsze dochodziłem do takiego wniosku, że ja już sobie poradzę. Ja muszę pracować, ja muszę zarabiać, ja muszę odkładać pieniądze, yy, rodzina to, dziewczyna. Yy, wszystkie niestety straciłem na tamten czas przez alkohol.
Znowu byłem goły, nie miałem już kasy i tak nadchodziły coraz gorsze czasy. Straciłem robotę i piękną dziewczynę, ale wtedy jeszcze ciebie nie winiłem.
By, bywały takie momenty, że ja sam chciałem skończyć ze sobą, yy, pomimo tego, że już nie, nie mogłem pić, yy, to piłem jeszcze. Dopiero na tym trzynastym detoksie, to był rok dwa tysiące dziesiąty, yy, miałem trzydzieści lat, yy, Po raz któryś kilkudziesiętny z kolei no postanowiłem, że, że już nie chcę, że już mam dość i, i tu się zadział cud, że ja po tych trzech czy paru dniach nie poczułem się lepiej, yy, tylko wiedziałem, że jeżeli teraz czegoś z tym nie zrobię, nie zostanę na kolejnej terapii odwykowej, bo to trzy metry w dół i może ktoś jakiś kwiatek położy, bo ja już po prostu przeczuwałem, że, że jestem bliski tego końca, bo też zaczęła się polineuropatia, brak czucia w nogach, sprawy fizjologiczne też. Wiele walki musiałem stoczyć na właśnie na Kolskiej o to, żeby uratować swoje życie. No i udało mi się wtedy.
Podejmę leczenie, pójdę na terapię, jednak gdy to piszę, łzami z oka kapie. Wiem, że będzie ciężko, lecz jak nie podołam, zginę tak jak człowiek, który wpadł pod koła.
Tu jest ważne to w tej chorobie, że jeżeli idziesz się leczyć, ty musisz to poczuć i chcieć zrobić to dla siebie. Nie dla kogoś, tylko dla siebie, ratować swoje życie. I y, ja wtedy taką, y, dostałem takiej, takiej siły i, no i dałem radę. Ważne jest w chorobie alkoholowej, mówię to do, do rodzin, które borykają się, które mają kogoś w domu, kto pije, żeby nie dawać mu cały czas furtek, żeby on stracił tak jakby komfort picia, bo dopóki rodzina będzie wpuszczać alkoholika do domu, on będzie wiedział, że ma gdzie wrócić, że, że nie ma żadnych konsekwencji tego jego picia, dopóty on będzie miał komfort picia. Trzeba zamknąć drzwi, postawić twarde granice.
I znowu rozstanie, znowu ciebie nie ma. A gdzie się podziały me wszystkie marzenia? Znowu jakaś pustka i jakieś rozbicie. Więc gdzie się podziało tamto fajne życie?
Ja oprócz tego, że jestem synem, pracownikiem, człowiekiem, który ma obowiązki, to z tyłu głowy muszę pamiętać, że jestem Rafał, jestem alkoholikiem. Ważne są meetingi. Raz w tygodniu staram się uczestniczyć w meetingu, brać udział w wyjazdach anonimowych alkoholików, biorę udział w warsztatach trzeźwościowych. Ja już nie piję jedenasty rok, to ja wiem, że żeby utrzymać tą trzeźwość, to ja muszę cały czas ją pielęgnować. Ważny jest halt, tak zwany. Nie bądź głodny, zmęczony, zły i samotny. Jeżeli będę trzymał się tych czterech, yy, tych czterech zasad, yy, to bardzo małe prawdopodobieństwo jest tego, że ja zapiję. W momencie, kiedy, kiedy zaprzestałem picia, yy, ja pisałem generalnie wiersze, pisałem piosenki, ale moim najskrytszym marzeniem było, było śpiewanie. Nie, nie sądziłem, że będę mógł do tego wrócić, czy coś z tym robić i zacząłem śpiewać piosenki abstynenckie właśnie dzięki Radkowi Kozaczyńskiemu, z którym nagrałem dwie płyty. I to mi daje siłę, to mi daje siłę do, do życia, do działania, a też w ten sposób pomagam innym alkoholikom, którzy wychodzą z tej choroby, którzy jeszcze cierpią, bo poprzez te piosenki pokazuję im, że można, że można wyjść z najgorszego bagna, że można iść, żyć inaczej, w co ja kiedyś nie wierzyłem.
Jednak dzisiaj wiem to, że byłaś przyczyną, a twa niegodziwość uśpiła mą miłość. Tak to dzięki tobie utraciłem zdrowie, lecz się dzięki Bogu nie znalazłem w grobie. Dzisiaj to jest koniec, chcę, żebyś odeszła, byś mi trucicielko w krwiobieg nie weszła. Nie łaź się jak piesek, który coś nabroił, bo z tobą się nie da, z tobą nie ma mowy.